Pani Sylwio, tak na początek, ponieważ rozmawiamy dla portalu Kobiety i Moc i chciałabym, żebyśmy jakby gro tej naszej rozmowy poświęciły kobiecości w biznesie. Gdyby mi mogła Pani powiedzieć, kiedy zaczynała Pani swoją pracę, miała Pani takie poczucie, że ta kobiecość w jakikolwiek sposób wpływa na Pani przebieg kariery zawodowej albo wpłynie?
Szczerze mówiąc nie. Ja nie miałam takich myśli, ja nie miałam takich blokad w głowie. Być może to wynika z jakiegoś szczęścia, które miałam w życiu. Bycie kobietą, mam wrażenie, że nic mi nie ułatwiało i w niczym mi nie przeszkadzało. Myślę, że to właśnie zależy też od osób, które się spotyka na swojej drodze, od tego, na ile one są dojrzałe. Ja swoją karierę zawodową zaczynałam w firmach zagranicznych. Moim pierwszym szefem był Francuz, potem był Brytyjczyk, potem był Szwed, w związku z czym być może, że to też zaważyło na tym, że dla nich fakt, czy ja jestem kobietą, czy nie, nie miał żadnego znaczenia, bo być może, że w tamtych kulturach też w tamtym czasie, na początku lat 2000 to było zupełnie naturalne, że obok siebie funkcjonują mężczyźni, kobiety, rozwijają się i właściwie należy patrzeć głównie na to, co osoby sobą reprezentują, podejście do pracy, pasję i zaangażowanie i wiedzę, a nie to, jaka płeć reprezentuje daną osobę. Oczywiście to nie znaczy, że ja wokół siebie nie widzę osób, które mają tego typu problemy, słyszę o tym, czytam, natomiast ja sama takich odczuć nie miałam. I myślę, że to też może wynika z tego, że jednak zawsze pracowałam w dużym mieście. Być może, że sytuacja w mniejszych miejscowościach jest inna. Na co dzień mam wrażenie, że ten temat właśnie kobiety w biznesie jest gdzieś tematem, jest już rozwiązany, przynajmniej w dużych miastach, tak mi się wydaje.
Mhm. A na co dzień, w jaki sposób, według jakiego klucza dobiera Pani pracowników, współpracowników, takie osoby, z którymi najbliżej Pani działa w swojej branży?
Zdecydowanie, jeśli chodzi o rekrutację, to przede wszystkim po kompetencjach. To jest jakby warunek w ogóle wejściowy do procesu rekrutacji i do przejścia jakby pierwszej selekcji. To są przede wszystkim kompetencje i doświadczenie. Natomiast tak naprawdę o wyborze osoby decyduje ta zgodność, powiedziałabym, jakichś charakterów, pewność, że dana osoba wpisze się dobrze w zespół, że będzie jego uzupełnieniem, że będziemy się rozumieć, że będziemy mogli podzielać te same wartości. To tak naprawdę na końcu, jak już ten pierwszy poziom kompetencji zostanie zbadany, To decyduje o tym, czy dana osoba rzeczywiście dostanie naszą ofertę pracy, czy nie. Bo też należy powiedzieć, że często osoby są zwalniane nie dlatego, że czegoś nie potrafią, tylko dlatego, że mają złą postawę, brak zaangażowania i to decyduje o tym, że ostatecznie należy im złożyć wypowiedzenie. Jeżeli ktoś czegoś nie umie, ale chce się nauczyć, w większości przypadków jesteśmy w stanie go tego nauczyć. Jeżeli osoba ma właściwą postawę i chęć do pracy i podziela te same wartości, to każdy dobry też przełożony będzie chciał taką osobę zatrzymać w swoim zespole i po prostu ją nauczy tego, czego jej brak. Ale postawy i pewnych jakby wartości, tego jest najtrudniej nauczyć.
Dużo mówi się, oceniając dzisiejszy rynek pracy, szczególnie w kontekście młodych ludzi, o tym, że ci młodzi ludzie, którzy wchodzą na rynek, są właśnie niezaangażowani, a mocno roszczeniowi. Jak pani to ocenia ze swojej perspektywy?
Nie lubię takiej stereotypizacji, to muszę powiedzieć, i takich podziałów, w związku z czym chyba jednak bym wolała mówić o konkretnych osobach, o konkretnych przypadkach. Pewnie, że osoby te w kolejnych pokoleniach, one żyją w nieco innej rzeczywistości i to w jakiś sposób ich kształtuje. Tutaj, no wiadomo, to nie można temu zaprzeczyć. Natomiast potem, w momencie, kiedy spotykamy daną osobę na rozmowie rekrutacyjnej, czy w ogóle później w pracy, to już mamy przed sobą konkretnego człowieka i no pewnie jakieś tam uśrednienie tych opinii no, ma swoje uzasadnienie w rzeczywistości, natomiast znam osoby, które są młode, a które są pełne pasji, zaangażowania i przede wszystkim też odpowiedzialności. I z takimi też bardzo lubię pracować i są naprawdę bardzo też wartościowymi pracownikami. Także wydaje mi się, że w każdym pokoleniu możemy mieć osoby, które chcą pracować, te, które nie chcą, te, które są bardziej roszczeniowe, mniej. Także znam te stereotypy, ale chętnie od nich uciekam.
Z jakimi wyzwaniami spotyka się Pani teraz w kontekście zarządzania biznesem, który jest jakby na Pani głowie?
Oczywiście w tym roku i w roku 2020 przede wszystkim koncentrowaliśmy się na ograniczaniu kosztów. W hotelarstwie mieliśmy właściwie zerowe przychody niemalże przez bardzo długi okres czasu. Nasze przychody spadły o 90%, jeśli mówimy o roku całym 2020, w związku z czym to był czas, kiedy głównie myśleliśmy o kosztach, więc wysyłanie osób na postój czy na po prostu ograniczenie etatu, to były te elementy, z którymi musieliśmy się, że tak powiem, najbardziej borykać.
bo w naszej firmie akurat główna część kosztowa to są właśnie pracownicy. Udało nam się w roku 2020 nie zwolnić nikogo z powodu właśnie epidemii. Ograniczanie kosztów poprzez, tak jak mówiłam, przestój czy obniżony wymiar czasu pracy dało nam jakąś tam poduszkę, żeby rzeczywiście utrzymać zatrudnienie na tym samym poziomie. Ale nie ukrywam, że ponieważ rok 2021 zaczął się znowu źle, bardzo źle i nie mówię tutaj oczywiście tylko o Polsce, to niestety, ale dotknął też naszą firmę zwolnienia pracowników. I to jest, myślę, najtrudniejsze, bo to, że musimy zamykać hotele, usypiać je, jak to my mówimy, otwierać ponownie, to są wszystko rzeczy logistyczne, to się wszystko da zorganizować. Ale fakt, że trzymam osobę 9 miesięcy na przestoju, w związku z czym ona zarabia dużo mniej, a ponadto jej morale też siada, bo nie świadczy pracy, w związku z czym może się czuć w jakiś sposób mniej użyteczna, to to są te rzeczy, które akurat osoby zarządzające firmą najbardziej obciążają, bo ja mam świadomość też, że nie wiem, co tym osobom powiedzieć. Ja nie wiem, kiedy biznes wróci, ja nie wiem, kiedy hotelarstwo wróci na takie, powiedzmy w cudzysłowie, normalne tory i my będziemy mogli znowu wrócić wszyscy do pracy i 100% swojego czasu, 8 godzin dziennie pracować. Nie wiem. I myślę, że ta niepewność i świadomość tego, że właśnie zmieniamy komuś życie diametralnie, wysyłając go na postój, to są te rzeczy, które dla mnie były najtrudniejsze w zeszłym roku, no i w tym roku też, bo tak jak mówię, dla nas pandemia się nie skończyła, mimo że w Polsce otwieramy w piątek hotele, to też nie wiem jak długo, możliwość obłożenia jest tylko maksymalnie 50%. Podróży służbowych raczej też zbyt wiele nie będzie. Na szczęście wielu naszych rodaków chce po prostu się wyrwać ze swoich miast, więc weekendy są obłożone, ale w ciągu tygodnia nadal mamy mało klientów, więc kryzys trwa. Dla nas po prostu kryzys trwa i to jest, myślę, najtrudniejsze.
Przed pandemią dużo mówiło się o czymś, co się nazywało zarządzanie zmianą, szkolono nas z tego menadżerów, przygotowywano na to, żebyśmy umieli tą zmianą zarządzać. To prawda jest taka, że jak przyszła pandemia, to wszystkie teorie można sobie w dużej mierze wyrzucić do śmieci. Jakie Pani predyspozycje własne, jakie cechy pozwoliły Pani i dalej pozwalają jakby zarządzać tą trudną sytuacją, w której się znalazła i Pani, i cała branża?
Myślę, że przede wszystkim Uczciwość i pokora. Każdego miesiąca stawałam przed naszymi pracownikami, no online, ale powiedzmy, że oczy w oczy, i mówiłam im, że czegoś nie wiem, że nie wiem, kiedy ruszymy, że kontynuujemy postój kolejny miesiąc, że kontynuujemy ograniczanie etatów kolejny miesiąc i nie wiem, kiedy wrócimy do pracy. Więc myślę, że taka no właśnie pokora wobec tego, co się dzieje na zewnątrz i uczciwość pracowników, że ja też czegoś nie wiem. Ja starałam się ich nie kłamać, że będzie dobrze, że już za miesiąc coś się skończy. Wszyscy właściwie byliśmy w tym samym miejscu, w tej samej sytuacji w znaczeniu też informacji, które mieliśmy. Bo ja nie miałam więcej informacji niż pracownicy o tym, co się dzieje dookoła, co się dzieje w czasie epidemii, co się dzieje z hotelarstwem. Dowiadywaliśmy się tak samo z prasy, że hotele są zamknięte bądź otwarte. Właściwie jedyne, co mogłam zrobić, to być jak najbardziej uczciwa, stawać twarzą w twarz z pracownikami i mówić im, że robimy wszystko, żeby zachować pracowników, żeby ich nie zwalniać, żeby utrzymać miejsca pracy. I przez rzeczywiście blisko rok to się udawało, więc myślę, że przy takiej zapaści, jaka dotknęła hotelarstwo, to jest i tak bardzo dużo. Tutaj chcę powiedzieć też o takiej jakby aktywności, którą Accor już globalnie, jako firma globalna podjął, mianowicie przeznaczył 70 milionów euro na tak zwany fundusz wsparcia tych osób, które ze względu na COVID są w trudnościach finansowych. I ponad 1500 osób od nas z Polski skorzystało z tego wsparcia, bo przy ograniczeniu wymiaru czasu pracy do 80% oznacza, że ja dostaję 80% pensji, a postój oznacza, że dostaję akurat w naszym przypadku 60% pensji. Jeżeli ja jestem na postoju przez 6, 8, 9 miesięcy, to wiadomo, że dostając 60% pensji co miesiąc, no rzeczywiście mogę mieć trudności finansowe. I Accor ten fundusz powołał, możemy pracownikom wypłacać takie darowizny, wspierać ich w tym, że znaleźli się właśnie w tej trudnej sytuacji i w jakiś sposób wspólnie przetrzymać ten najgorszy czas, aż znowu wrócimy do pracy.
Ten rok w zasadzie już w tej chwili, który funkcjonujecie Państwo w takich właśnie niepewnych warunkach, jak Pani postrzega postawę pracowników? No jakby to jest też taki duży sprawdzian dla Państwa jako pracodawcy w tej chwili, tak? To czy pracownicy z Państwem zostają, czy Czy czekają, jakie podejmują decyzje? Jakie Pani obserwuje zachowania i jak Pani ocenia jakby to, co się dzieje w tej chwili?
Jak to zwykle w życiu mamy tutaj przegląd bardzo wielu postaw i bardzo wielu reakcji. Od osób, które bardzo dobrze sobie radzą, przychodzą do nas do biura niemalże codziennie, funkcjonują z uśmiechem i oczywiście w jakiś sposób na pewno to przeżywają wewnętrznie, ale jednak nie poddają się, mają taką dość dobrą sprężystość psychiczną, tak zwany resilience, czyli radzą sobie i idą do przodu. A są też osoby takie, które nam jasno komunikują, że jest źle, że potrzebują porady psychiatry, porady psychologa, że potrzebują wsparcia, bo to siedzenie w domu, na przykład, tu głównie mówię o osobach, które są na przestoju, zupełnie ich, mówiąc zupełnie potocznie, rozwala psychicznie, tak? Nie potrafią dłużej w tych czterech ścianach siedzieć i nie mieć przez 8 miesięcy nic do robienia, no bo można wysprzątać mieszkanie, można, no nie wiem, wymalować, wszystko zrobić, ale w którymś momencie rzeczywiście człowiek staje twarzą w twarz z brakiem zajęcia. I tu my staramy się wspierać naszych pracowników poprzez nasz pakiet po prostu Medicover, w którym oczywiście, czyli ubezpieczenia takiego na zdrowotnego w prywatnej firmie, gdzie mają pracownicy i dostęp do psychiatry, i dostęp do psychologa. Próbowałam udostępnić pracownikom psychologa wybranego przez nas, takiego, żeby był na wyłączność dla nas, żeby pracownicy mogli skorzystać, kiedy tylko chcą. Nikt nie zadzwonił do niego. Okazuje się, że no jak jest taki psycholog już wybrany przez firmę i mimo, że to była wspaniała osoba i ja absolutnie nie miałam zamiaru wypytywać jej, a kto się zgłosił, a jaki miał problem, to jednak jest to taka bariera, której pracownicy nie chcieli, że tak powiem, przekroczyć i wolą neutralnie gdzieś poza firmą takiego wsparcia szukać.
Mimo tej całej niepewności, w której funkcjonujemy wszyscy w zasadzie, no jakby branża hotelarska w tej chwili w dużo większej, jakie macie Państwo plany na najbliższe tygodnie, miesiące?
Przechodzimy teraz przez trudny moment kryzysu i tak jak mówię, niestety również zwolnień pracowników, ale ja już się koncentruję na tym, co będziemy mogli robić powiedzmy od kwietnia, czyli zdecydowanie zadbać o pracowników, o ich energię, o ich zaangażowanie, o ich jakiś dobrostan psychiczny, pokazać im, że jest nadzieja, pokazać im, że jest przyszłość w hotelarstwie i już jest coraz bliżej wyjścia z tego kryzysu.
W związku z czym proponujemy naszym pracownikom już teraz różnego rodzaju, trudno mi to powiedzieć szkolenia, ale to są takiego rodzaju jakieś elementy, powiedzmy, edukacyjne, które wspierają ich właśnie w budowaniu odporności psychicznej, które im pokazują możliwości poszukania gdzieś na zewnątrz wsparcia, pomocy, koncentrowania się na przyszłości i właśnie na tym się chcemy koncentrować. Planujemy przeprowadzanie właśnie w kwietniu z pracownikami takiej rozmowy, jak się czuliście w tym roku 2020, jak widzicie rok 2021, jak my jako firma możemy Wam pomóc w pokonaniu trudności, bo no ja zakładam tak optymistycznie, że my w kwietniu zaczniemy wracać do pracy, dlatego mówię o tym kwietniu, ale my się tak naprawdę nie widzieliśmy z większością pracowników od końca marca zeszłego roku. Dla nas, jako dla firmy, to będzie ogromne przedsięwzięcie, żeby osoby nauczyć ponownie pracy w biurze, pracy z osobami na open space, czy nawet w pokoju, ale w każdym razie znowu w warunkach poza domem. Więc my wiemy, że my musimy robić tak, jak się robi onboarding nowego pracownika, wprowadzenie go do pracy, tak my wiemy, że będziemy musieli robić re-onboarding wszystkich osób. Więc to są te wyzwania, przed którymi ja już optymistycznie patrząc w przyszłość się właśnie zajmuję, żeby z pracownikami rozmawiać, słuchać ich, pytać, czego oni potrzebują. I jeszcze w tej takiej no pewnie kruchej na początku stabilizacji, która mam nadzieję, że nadejdzie.
To jest jedno wyzwanie, z którym się Państwo mierzą. Drugie wyzwanie to jest to wyzwanie funkcjonowania w określonych warunkach, wymogach sanitarnych, jeżeli chodzi o przyjmowanie gości. Jak się domyślam się, że wiąże się to po pierwsze z dodatkowymi kosztami, wiąże się to z zaplanowaniem, zaprojektowaniem pewnych działań, tak?
Tak.
Jak to u Państwa wygląda?
To już jest temat, który przyznam, ogarnęliśmy bardzo szybko w marcu, kwietniu, na początku samym pandemii, kiedy mogliśmy funkcjonować, ale rzeczywiście w bardzo takim wysokim reżimie sanitarnym. I bardzo szybko podjęliśmy współpracę z firmą, która zajmuje się wszelkiego rodzaju takimi właśnie aspektami sanitarnymi, Bureau Veritas. Powołaliśmy z nim taką naszą jakby markę reżimu sanitarnego All Safe i ją wdrożyliśmy zaraz w kwietniu, maju, w momencie, kiedy pandemia się zaczynała. My się śmiejemy z naszymi kolegami, koleżankami z hoteli, że w hotelu jest tak bezpiecznie, tak sterylnie, że no naprawdę nie ma możliwości, żeby ktoś no jakoś na jakąś szeroką skalę powiedzmy się zaraził w hotelu. Ale wiadomo, no wszystko zależy od ludzi zwyczajnie, prawda? Więc my zgodnie z reżimem sanitarnym na przykład pokój, który gość opuszcza, trzymamy co najmniej 24 godziny pusty. Następnie, kiedy pokój sprzątamy, dezynfekujemy wszystkie punkty kontaktowe, takie, które są oczywiście dokładnie zdefiniowane, typu klamki, włączniki, jakieś inne elementy w łazience czy w pokoju, włącznik lampki. My wszystko wiemy, gdzie jest najwięcej rąk naszych gości i to dezynfekujemy, prawda? W recepcjach są pleksji, śniadania serwujemy do pokoi, w związku z czym naprawdę zarazić się w hotelu to w tym momencie przynajmniej trzeba bardzo chcieć. Myślę, że ten reżim sanitarny z nami oczywiście pozostanie jeszcze przez jakiś czas, natomiast podkreślam, my możemy wszystko robić rzeczywiście zgodnie z prawidłami sztuki, jeżeli osoby no, będą chciały w lobby siedzieć i się przytulać i nie wiem, rozmawiać. No przecież jesteśmy też wolnymi ludźmi i nie jesteśmy na pewno w hotelach policją, która będzie pilnowała. Choć oczywiście, jeżeli są zachowania takie no, jakieś bardzo nieodpowiednie, to zawsze reagujemy grzecznie, kulturalnie, my reagujemy, bądź też często sami goście reagują. Jeszcze kiedy były możliwe posiłki w restauracjach, to goście sami reagowali, gdy ktoś wchodził na przykład do restauracji bez maseczki. Ja jestem spokojna właśnie o tą kwestię sanitarną w hotelach. Bardziej martwi mnie to, że po prostu nie możemy przyjmować naszych gości i to jest dla nas najtrudniejsze. Sam reżim sanitarny ogarnęliśmy bardzo szybko.
Pani Sylwio, to w takim razie mi pozostaje tylko życzyć jak najszybszego powrotu gości w pełnym obłożeniu, w bezpieczeństwie i radości goszczenia w Państwa hotelach.
Ja bardzo serdecznie dziękuję za te życzenia. Zapraszam wszystkich serdecznie do hoteli naszych, ale też wszystkich naszych kolegów z branży. Warto podróżować, warto zmienić otoczenie po tym zamknięciu, które przeżywaliśmy ostatni rok, więc mam nadzieję do zobaczenia w hotelach.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten wywiad. Więcej ciekawych materiałów możesz znaleźć na www.kobietyimoc.com. Jesteśmy też na Facebooku i Instagramie. Zapraszam.